Historyczny Ślązag. Dziś o alternatywnych rzeczywistościach, jakie kreowała międzywojenna prasa. Dlaczego międzywojenna prasa kreowała alternatywne rzeczywistości? No, dlatego, że międzywojenny Śląsk, międzywojenna scena była podzielona, a każdy z rywali miał swoje media. Tymi głównymi rywalami była Śląska Sanacja pod wodzą wojewody Michała Grażyńskiego oraz opozycja pod wodzą Wojciecha Korfantego. Za przykład tego zjawiska, tego kreowania alternatywnych rzeczywistości, niech nam posłużą wydania dwóch głównych śląskich dzienników, czyli Polski Zachodniej oraz Polonii z 4 maja 1936 roku. Dlaczego akurat one? Otóż 3 maja 1936 w Katowicach obchodzono, bardzo hucznie obchodzono 15. rocznicę wybuchu trzeciego Powstania Śląskiego. Odbyły się podwójne uroczystości. Jedne zorganizowała sanacja Grażyńskiego. Były one bardzo, bardzo huczne, z udziałem generała Rydza Śmigłego, z udziałem wicepremiera Eugeniusza Kwiatkowskiego. Był wielki wiec pod Urzędem Wojewódzkim, była wielka defilada na ulicy Warszawskiej, był cały szereg wydarzeń towarzyszących. Jednak tego samego dnia w Katowicach odbyła się też demonstracja opozycji. Demonstracja, której duchowym patronem był Wojciech Korfanty, który nie mógł w niej uczestniczyć osobiście, gdyż znajdował się wtedy na przymusowej emigracji w Czechosłowacji, dokąd zbiegł zagrożony aresztowaniem nieco ponad rok wcześniej. Ale Korfanty wystąpił z playbacku, no, jakbyśmy to dziś nazwali. No, oczywiście nie dosłownie, ale na demonstracji jego zwolenników i zwolenników opozycji odczytano jego list. Demonstracja ta zgromadziła tysiące ludzi. Była z całą pewnością wydarzeniem w Katowicach znaczącym. A jak ustosunkowała się do niej Polska Zachodnia? Polska Zachodnia, czyli dziennik formalnie niezależny, ale o którym wszyscy dobrze wiedzieli, że jest to nieoficjalny organ śląskiej sanacji i wojewody Grażyńskiego, który miał decydujący głos w związku z wszystkim, co w tej gazecie miało się znaleźć. Polska Zachodnia na pierwszej stronie wydania z 4 maja 1936 zamieściła tekst przemówienia generała Rydza Śmigłego. Na stronie drugiej znalazł się Bardzo obszerny opis manifestacji, sanacyjnej manifestacji w Katowicach. Na stronie trzeciej była mowa o apelu i biwaku na rynku. Na stronach kolejnych, a no właśnie, na stronach kolejnych, na żadnej ze stron tego wydania nie znalazło się ani słowo o konkurencyjnej demonstracji. Kilka tysięcy ludzi zgromadziło się w Katowicach, przeszło ich ulicami i nic, nie ma. W Polsce Zachodniej to wydarzenie zupełnie nie istniało. A co z kolei napisała konkurencja, czyli Polonia, dziennik wydawany przez Wojciecha Korfantego. Wojciech Korfanty, mimo tego, że przebywał na wygnaniu, miał decydujący wpływ na to, co ukazywało się w Polonii. Strona pierwsza. O, mamy. Wielki Dzień Śląska. Żywiołowa manifestacja narodowa w 15. rocznicę trzeciego powstania. Oczywiście jest to ta manifestacja opozycji, zwolenników Korfantego. Na pierwszej stronie nie ma ani słowa o manifestacji sanacyjnej, tej pod auspicjami wojewody Grażyńskiego. Zobaczmy dalej. Strona druga. O, jest. Polska musi być silna, przemówienie generała Rydza Śmigłego. No ale ani słowa na temat, gdzie Śmigły wygłosił to przemówienie, a przemawiał do wielotysięcznego tłumu pod Urzędem Wojewódzkim. Szukajmy więc dalej. Strona trzecia, nic. Strona czwarta, nic, jakaś powieść. Strona piąta, szósta, sport. I strona siódma. O, wreszcie jest. Oficjalne uroczystości niedzielne w Katowicach. I co tu czytamy? Poza żywiołową manifestacją narodową odbył się w niedzielę w Katowicach oficjalny obchód rocznicy wybuchu trzeciego Powstania Śląskiego i Święta Narodowego. No, faktycznie, jest wspomniany nawet wojewoda, ale z urzędu, a nie z nazwiska, a cała informacja jest podana po prostu na informacjach lokalnych, pomiędzy tego typu wzmiankami jak awantura w Chorzowie, uparty samobójca, tragiczna śmierć pijanego, znalazł śmierć w krzaku oraz tragicznie zakończona bójka uliczna w Katowicach. No, oddajmy redakcji Polonii sprawiedliwość. Napisała o rządowej demonstracji na informacjach lokalnych. Fakt, że Polska Zachodnia nie zdobyła się nawet na to. Tego typu przykładów można by podać więcej. I to tak naprawdę z różnych czasów. Mówiliśmy tutaj o mediach II Rzeczpospolitej, ale jest to zjawisko szersze. Zmieniają się aktorzy, zmieniają się scenografie, zmieniają się reżyserzy, ale media, także współczesne nam media, nadal wystawiają tę samą sztukę.